Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Battlefield 6, o becie, która miała miejsce w ten weekend i przedstawię wam 10 takich moich przemyśleń dotyczących gry. Co mi się podobało, co mi się nie podobało, co może można by zmienić, czy jakieś różne mniej lub bardziej kontrowersyjne tematy. Nie pograłem tyle, ile chciałbym przez różne sytuacje w życiu, ale pograłem wystarczająco. Grałem też w Los Angeles, więc śmiało, chętnie podzielę się z wami moimi przemyśleniami. Jeśli takie rzeczy was interesują, to sobie weźcie po prostu coś do jedzenia, do picia, czy odpalcie w tle i zapraszam do oglądania. Jeśli nie mieliście okazji jeszcze pograć w betę, to w tym tygodniu będzie drugi etap od czwartku do niedzieli, także śmiało sobie można pograć. Też ponagrywam wam już więcej na pewno z tego drugiego etapu bety, może jakieś luźne gameplaye, a też pod tym filmem będzie zaznaczone, w których momentach mówię o jakich tematach, żebyście może sobie mogli wybrać, także zapraszam do oglądania. No więc pierwszy temat, o którym chcę powiedzieć, to fakt, że jest to chyba najlepsza beta ze wszystkich Battlefieldów, w jaką grałem. Pod względem stabilności, pod względem małej ilości błędów, pod względem tego, jak ta gra po prostu chodzi, działa i jak dobrze wygląda. Jakby wiele wcześniejszych Battlefieldów cierpiało na to, że gry wchodziły w kiepskim stanie, te bety czy alfy były naprawdę pobugowane i dziwnie wyglądające. Tutaj mam naprawdę ogromną nadzieję, że uda się tego uniknąć. To, co sobie myślałem przy poprzednich BF-ach, które wychodziły w kiepskim stanie, były potem naprawiane przez parę miesięcy. Na przykład po roku były już naprawdę fajną grą i sobie myślę, kurczę, gdyby ten Battlefield wyszedł właśnie w takim stanie, jak jest teraz po roku. Tutaj mam nadzieję póki co, że zostanie to uniknięte, bo praktycznie naprawdę z żadnymi błędami w trakcie rozgrywki się nie spotkałem. To wszystko było stabilne. No i po prostu daje mi dużą nadzieję, że taki będzie właśnie finalny produkt, więc również miejmy to na uwadze, że z reguły te wersje bety od oficjalnej premiery niewiele się różnią. Być może deweloperzy coś tam zmienią, mniejszego, większego, jakoś w balansie, ale generalnie to, co widzimy w trakcie bety, z reguły w ostatnich Battlefieldach jest w zdecydowanej większości finalnym produktem. No więc ja jakby od tego chciałem zacząć ten film, że naprawdę dobrze się bawiłem, miło spędziłem czas, chętnie pogram również w kolejną tutaj wersję bety w tym tygodniu, która będzie i ponagrywam wam już na pewno więcej filmów, bo będę miał dużo więcej czasu, żeby właśnie się na tym skupić. No i również czekam oczywiście na premierę, więc taką pozytywną nutką zacznijmy, ale oczywiście są różne rzeczy, które mogłyby się zmienić, czy które nie do końca mi się podobają i do tego też przejdziemy dalej w tym filmie. No więc dosyć kontrowersyjnym tematem wśród społeczności jest takie pytanie, czy gra nie jest trochę za szybka. Zabijamy się tutaj dosyć szybko, również dosyć szybko giniemy od przeciwników, o tym powiem za chwilę, bo to jest dla mnie zupełnie inny temat. Mamy wślizgi, mamy skakanie, mamy dynamiczny movement, mamy mapy takie nie za duże, dosyć ściśnięte do siebie, gdzie co chwilę już jesteśmy przy jakimś punkcie i tam się toczy walka, co chwilę coś wybucha. To wszystko sprawia, że w grze nie mamy takich zbyt wielu momentów na oddech, na jakąś taką wolniejszą rozgrywkę i to wszystko sprawia, że jak najbardziej po jakimś czasie grania w Battlefield 6 możemy się czuć przebodźcowani i możemy uważać, że no jest tego za dużo i zbyt dużo akcji. Ja szczerze na to nie narzekam. Ten dynamizm rozgrywki mi się podoba, dobrze się w tym czuję, dobrze się w tym odnajduję i jakby gra dzięki temu dla mnie jest ciekawa, ale jak najbardziej tutaj też rozumiem zdanie, niektórych graczy, dla których może to być zbyt szybkie. No jednak mimo wszystko uważam, że jakby świat ewoluuje, gry też, gracze też i to, co lubią, i gra, która jest skierowana do takiego masowego odbiorcy, właśnie jak Battlefield, no jednak musi być dostosowana do tych aktualnych realiów na rynku i tego, co już, do czego też przyzwyczaił gracza inne gry, Call of Duty, jakiś właśnie Warzone. Oczywiście Battlefield chce od tych gier jak najbardziej ściągać graczy po prostu, tak? I całą tą społeczność, żeby również ta gra się spodobała, więc jest dużo wolniejszych gier na rynku, dużo bardziej takich taktycznych, spokojnych, ale one nigdy nie osiągną tych liczb, które osiągnie Battlefield i które osiągnął Battlefield 6 już nawet w trakcie otwartej bety na Steamie, bo w piku grało nawet około pół miliona osób właśnie na Steamie, więc to są naprawdę solidne, konkretne wyniki i to znaczy, że po prostu gra się całkiem nieźle przyjęła i dużo osób miało ochotę w nią grać, miało ochotę ją przetestować, więc kończąc ten taki wątek, czy gra jest za szybka, czy gra jest za wolna, nie wszystkim to na pewno podejdzie, ale mi osobiście to pasowało i grało się fajnie i ten dynamizm rozgrywki mi pasował. I trzeci temat, który chcę poruszyć, który według mnie jest bardzo istotny w związku z tym, o czym mówiłem przed chwilą, czyli TTD versus TTK. Time to death kontra time to kill. O co mi tutaj w tym wszystkim chodzi? Wydaje mi się, że Battlefield 6 cierpi troszeczkę na tę przypadłość, na którą też cierpiały poprzednie Battlefieldy, zanim, można powiedzieć, zostały naprawione. Czyli dużo dłużej nam się wydaje, że kogoś zabijamy. Jeśli my do kogoś strzelamy i widzimy jak gdyby te obrażenia notujące na ekranie i hitmarkery i tak dalej, aż w końcu kogoś zabijamy, ten moment jest dłuższy niż to, jak my to odbieramy, gdy ktoś do nas strzela, od momentu jak gdyby pierwszego jakiegoś komunikatu, że dostaliśmy obrażenia, że zostaliśmy trafieni, do tego, jak zginęliśmy. Czasami wydaje się, że zginęliśmy po prostu tak, w momencie, w ułamku sekundy, jak gdyby instant, a potem na ekranie widzimy, że dostaliśmy 4 czy 5 trafień, no i wiadomo, że to trwało trochę dłużej. Więc być może jest tu jakiś problem z netcode'em, być może znowu są jakoś serwery przeładowane, zbyt wiele informacji i jest jakby opóźnienie według mnie w stosunku do tego, jak jesteśmy informowani przez serwer, że dostajemy obrażenia, że jesteśmy trafieni, że zaraz zginiemy, w stosunku do tego, gdy my do kogoś strzelamy i gdy nam się wydaje, że kogoś trafiamy. Wydaje mi się, że gdybyśmy w ten sam sposób odbierali to, że od kogoś otrzymujemy obrażenia i jesteśmy trafiani, jak to, gdy do kogoś strzelamy, to ten jak gdyby dynamizm rozgrywki i to wrażenie, że gra jest za szybka, o wiele bardziej by nam się zmniejszyło i o wiele bardziej rozgrywka by nam się wydawała taka wolniejsza, spokojna, bo po prostu mielibyśmy kontrolę nad tym, że ktoś do nas strzela i możemy na to zareagować. Czy możemy jakoś się odsunąć w bok, kucnąć, położyć, zrobić wślizg, uciec jakoś, nie wiem. A zbyt często wydaje mi się, że tutaj ten moment od pierwszego obrażenia do śmierci jest bardzo krótki, jest niemalże momentalny pyk, już nas nie ma, że jakby nie mamy nawet jak zareagować i nam się przez to wydaje, że gra jest za szybka i że mamy za wolny refleks i sobie z tym nie radzimy. Mam wrażenie, że tutaj Czy to z tym netcode'em, czy z serwerami, czy z czymś takim, ale ten time to kill versus time to death nie jest do końca dobrze zbalansowany i to jest taka moja tutaj lekka bolączka tej gry. A skoro o tym już mówimy, to przejdźmy do strzelania. Do tego, co jest najważniejsze we wszystkich FPS-ach i we wszystkich grach, czyli to, jak się czujemy ze strzelaniem. I tutaj uważam, że podstawowe bronie, którymi jak gdyby gra się od razu po wejściu do gry, są naprawdę dosyć fajne i fajnie zbalansowane. Czuć odrzut, czuć ten ciężar strzelania. Ta broń nie jest jakaś zbyt łatwa w kontroli, ale też wydaje mi się, że niezbyt ciężka. Można na jakimś dystansie łatwiej, trudniej strzelać, pestkować i tak dalej. Wydaje się to dosyć spoko, ale w momencie, w którym już odblokujemy sobie jakąś tam kolejną broń, w momencie, w którym odblokujemy coraz więcej do nich dodatków, nagle się okazuje, że jak sobie tą broń ulepszymy na maksa, to mimo, że w tych statystykach tam kontrola recoilu czy jakaś celność niby tam się niewiele zmniejsza na tym pasku, ale moje osobiste wrażenie było takie, że nagle tą bronią się naprawdę strzela dużo łatwiej. I z broni, w której wcześniej fajnie jakoś czułem odrzut, no musiałem trochę pokombinować, pomyśleć, żeby tym celnie strzelać, nagle ta broń się naprawdę zachowuje laserowo, strzela po prostu do kogoś, zadaje serię pocisków i o wiele łatwiej się strzela. Uważam, że tutaj mają robotę deweloperzy do zrobienia, żeby to zbalansować jakoś lepiej, natomiast przy ilości broni i przy ilości modyfikacji w tej grze, możliwych kombinacji, nie będzie to łatwe. I fakt, że w każdej broni dali tak ogromną możliwość modyfikacji i wyboru dodatków, to będą tutaj mieli naprawdę niezły ból głowy, żeby to zbalansować. Już tutaj nawet nie mówię o becie, bo w pełnej wersji gry będzie jeszcze dużo więcej innych broni dostępnych, więc to nie będzie łatwe zadanie do zrobienia. Natomiast jeśli jeszcze również chodzi o strzelanie, shotguny są taką newralgiczną rzeczą, bo wiadomo, że powinny być mocne, że powinny zdejmować ludzi na strzała, ale no, czy ta odległość na bliski dystans jest aż zbyt duża, że nawet na, wydaje się, trochę średnie, dalsze odległości po prostu na strzała od razu byłem zdejmowany z shotguna. Czy to może powinno być jakoś inaczej zbalansowane? Nie wiem, ale wydawało mi się, że shotguny są troszeczkę mimo wszystko za mocne w tej grze, a na przykład za słabe są LKM-y, czyli te bronie, no kiedyś głównie dla wsparcia, mnóstwo pocisków, seria, z której strzelamy i wydaje mi się, że te bronie były bardzo mało używane w becie, mało kto z nich korzystał i również dlatego, że przygwożdżenie w tej grze nie jest istotne. Czyli jeśli ktoś się położy nawet z takim LKM-em czy coś, zacznie strzelać, zacznie spamować, to gracz po przeciwnej stronie nie ma żadnego tutaj gdyby większego problemu z tym, żeby to uniknąć, żeby dalej do niego strzelać, celować. Na przykład kiedyś możliwością skontrowania snajpera było opuszczenie takiej serii, no bo on miał ten efekt przygwożdżenia, ciężej mu się celowało, strzelało czy widziało. W BF6 wydaje mi się, że tego nie ma i być może to byłby jakiś taki element, żeby wzmocnić LKM-y, bo tak jak mówię, Mało kto w ogóle z nich korzystał w trakcie gry. A skoro wspomniałem o snajperach, to porozmawiajmy sobie o spotowaniu. To już deweloperzy powiedzieli, że zmienią, że jak snajper do nas celuje, no to to światło jest <laughs> naprawdę ogromne i widać z daleka tą lunetę. Ma to zostać zmniejszone, że się nie będzie aż tak świeciło. Okej, dobrze. Natomiast drugą moją bolączką tej gry jest to, jak bardzo łatwo wszyscy są spotowani, jak po całej mapie widać te czerwone znaki, gdzie kto się znajduje, jak szczerze wam powiem, częściej zaglądałem na minimapę, żeby wiedzieć, gdzie są przeciwnicy i w ten sposób ich zabijać, do nich podbiegać, niż jakoś się przyglądałem tutaj na monitorze, szukałem po mapie, gdzie ktoś się znajduje. Oczywiście teraz trochę wyolbrzymiam, przesadzam, no bo wiadomo, że głównie się patrzę po tutaj na rejonie mapy, próbuję kogoś znaleźć, ale ten efekt spotowania kogoś i że jesteśmy widoczni dla przeciwników często i nawet o tym nie wiemy, jest to według mnie zbyt mocne. Zbyt łatwo kogoś zaspotować, zbyt może długo on jest widoczny na minimapie, czy zbyt wyraźnie w trakcie gry też jest tam nad nim ten znacznik. Wydaje mi się, że to troszeczkę odbiera jakiegoś takiego, może nie skilla, ale to odbiera takiego czujniejszą grę, żeby może się przyglądać, czy gdzie ktoś się znajduje, żeby szukać ich po prostu po otoczeniu, zamiast gapić się na minimapę, bo tam prędzej czy później ktoś będzie oznaczony, długo będzie się znajdował i możemy w ciemno gdzieś biec, gdzie ktoś jest, co po prostu w większości czasu robiłem, bo było to po prostu bardzo skuteczne, więc spotowanie w tej grze jest według mnie zbyt intensywne, zbyt mocne i odbiera jakąś taką immersję lekką z rozgrywki, żeby po prostu się rozglądać po otoczeniu i szukać w ten sposób bardziej przeciwników. Porozmawiajmy również o pojazdach, bo w trakcie trwania bety, mam wrażenie, był na nich bardzo mały fokus. Dostaliśmy jedną mapkę tylko z pojazdami powietrznymi, z samolotami, z helikopterami i na każdą stronę był jeden samolot, jeden helikopter, z których prawie nie było szansy skorzystać, bo wiele osób na serwerze czekało, aż one się odnowią, klikało i komuś tam się udało załapać, no a reszta obeszła się smakiem. Więc nie było nawet jakoś większych możliwości ich potestować, sprawdzić, ale również w trakcie gry nie przypominam sobie, żebym zginął od helikoptera. Nie wydarzyło się to chyba ani razu. Pamiętam, że przed takim Battlefield 4 zdarzało się dużo, dużo częściej, że te helikoptery były mocniejsze i istotniejsze naprawdę na polu walki. Więc dziwne, że w becie nie dostaliśmy też jakichś innych map, w których te pojazdy mogliśmy bardziej przetestować. Natomiast czołgi i te inne pojazdy uważam, że były fajne, fajnie zbalansowane, głównie też dzięki temu, jak te mapy były zbudowane i po prostu w większości miejsc tym czołgiem się nie dało wjechać, bo tam co chwilę były jakieś przeszkody, jakieś nierówne tereny, więc jakby czołgi na tych mapach, które mieliśmy w becie, miały swoje tak naprawdę wytyczone drogi, ścieżki, po których można się było poruszać. I mapy były zbudowane tak, że my jako piechota mieliśmy szansę się od tych głównych ścieżek schować, nie wychylać, żeby może czołg nas nie zobaczył, żeby nas od razu nie zdjął, czy żeby go skontrować jakimś RPG-iem czy czymś takim. Więc tutaj uważam, że ten balans pojazdów lądowych do piechoty był całkiem fajnie zachowany i jeśli już jesteśmy w tym temacie, to bardzo bym chciał poligon taki, jak mieliśmy w Battlefield 4. Tutaj było takie pole testowe w Battlefield 6, gdzie możemy sobie tylko postrzelać do celów, natomiast Battlefield 4 uważam, że było to fantastyczne. Mogliśmy sobie wejść, polatać dowolnym pojazdem, pojeździć dowolnym czołgiem, potestować, posprawdzać swoje ustawienia, no bo jeśli mamy tylko na przykład jeden helikopter na jednej mapie w trakcie trwania bety, do którego chce wejść naraz mnóstwo osób, to nawet jak do niego wejdziemy, to zanim byśmy sobie na przykład poustawiali jakieś czułości, jakieś przyciski, jakieś coś, to już zaraz wybuchniemy, czy zginiemy, czy zajmiemy ten helikopter komuś innemu, kto by może go użył w trakcie pola bitwy. Tutaj jest bardzo potrzebne pole testowe, żeby każdy nowicjusz początkujący, czy na przykład puste mapy, nie? To jakby dowolne, żeby każdy mógł sobie wejść, polatać, posprawdzać, potestować i po prostu się pobawić tymi pojazdami, bo w trakcie gry nie było na to szansy przez to, jak mało ich po prostu było. Przejdźmy do granatów, do wybuchów. Naprawdę jest wiele możliwości w Battlefieldzie 6 niszczenia otoczenia, budynków, różnych przeszkód. Czuć tą interakcję świata z nami i to jest bardzo fajne, bardzo przyjemne. Też nie do jakiejś przesady. Oczywiście no na niektórych mapach pod koniec no to już są tak naprawdę wszędzie ruiny, wszystko zostało gdzieś tam porozwalane, ale to mimo wszystko daje nam takie wrażenie, że gdy już mecz się kończy, że ej, tu rzeczywiście coś się działo, rzeczywiście było pole bitwy, pole walki i po prostu jest wszystko porozwalane, zniszczone, tak jakby to było również na jakimś prawdziwym polu walki, tak? Więc to jest jak najbardziej spoko element. No nie należy do najmilszych rzeczy obrywanie z RPG-a w twarz i ginięcie na strzał albo z tego granatnika, no ale tak Battlefieldy wyglądały i wyglądają, więc myślę, że to tak musi być. Natomiast rzucanie granatów jest dla mnie troszeczkę takie dziwne. Jest to tak momentalnie wyrzucony ten granat wybuchowy, mam teraz na myśli. Świeci się później ogromnie na czerwono, wszyscy z kilometra wiedzą, że on tam leci, ląduje i mogą od niego uciec. Dla mnie może bym trochę spowolnił ten element wyrzucenia granatu, że go najpierw trzeba trochę wyjąć, później rzucić czy coś, a to tak trochę na dziwnie ta animacja wygląda, jak on jest tak momentalnie po prostu wywalany. Natomiast jeśli chodzi o inne granaty, flesze, nie widziałem, żeby prawie ktokolwiek używał, nie były one zbyt przydatne, ale za to granaty dymne, smoki bardzo fajnie się przydawały. Często naprawdę pomagały zmienić jakiś wynik na polu walki, rzucenie go na pusty obszar, zadymienie go, nie mogli strzelać snajperzy, czy nikt nas nie widział i tak dalej. To było naprawdę przydatne i widziałem, że całkiem sporo graczy ich używało, więc to jest, uważam, jak najbardziej na plus. I bardzo ważnym, istotnym elementem Battlefielda jest również reanimacja sojuszników, podnoszenie ich z pola walki i tutaj jestem ogromnym fanem tej nowej animacji i mechaniki, gdy możemy kogoś podnosić, jakby reanimować i przy okazji przeciągać na polu bitwy. To jest nie dość, że wygląda bardzo klimatycznie, no fajnie się czuje, gdy ktoś tak mnie podnosi, przesuwa, jakby ratuje, fajnie to wygląda, fajnie się czuje, czy nawet jak to robię komuś innemu, uważam, że same plusy, świetna mechanika i bardzo mi się to podoba. Jedyna moja uwaga jest taka, że troszeczkę słaby jest feedback, gdy gram wsparciem i gdy kogoś reanimuję defibrylatorem, to czasami nie jestem pewien, czy ja już go podniosłem, czy nie, czy to zadziałało do końca. Tutaj wydaje mi się, czy jakiś lepszy efekt może dźwiękowy, że kogoś na pewno podnieśliśmy, czy jakiś wizualny, czy brakuje mi jakiegoś takiego właśnie lekkiego feedbacku, że już to zrobiłem i nie muszę jeszcze raz go próbować reanimować, bo czasami, no tak jak wam mówię, nie byłem pewien, czy to mi się udało, czy nie, ale Samo to podnoszenie i fakt, że oczywiście możemy podnosić ludzi w naszej tej małej grupie, w naszym składzie, sprawia, że wydaje mi się, że całkiem dużo osób to robi, że ludzie na to zwracają uwagę, pamiętają o tym i całkiem fajnie wygląda ten element po prostu według mnie w Battlefield 6. Porozmawiajmy również o mapach. Oczywiście jest to beta, mieliśmy dostępne tylko kilka map, więc no nie da się tutaj oceniać wszystkiego. Nie wiem, co dostaniemy jeszcze później, czy mapy będą jeszcze mniejsze, czy takie same, podobne, czy większe na przykład, tak? No mamy tutaj jakiś tylko mały wycinek gry, natomiast mapy tutaj nie należały do największych i to też sprawia, że dla niektórych być może właśnie rozgrywka była zbyt szybka, zbyt dynamiczna, bo było po prostu dużo graczy ściaśniętych na małym obszarze gry. Ściaśniętych wokół małych przejść, małych korytarzy, małych punktów, co według mnie sprawia po prostu, że rozgrywka jest dynamiczna i ja się w tym odnajduję. Natomiast, a na przykład mapy, które były przy premierze poprzedniego BFA, Battlefielda 2042, no tam były wręcz gigantyczne mapy z wielkimi, otwartymi plackami i nic się tam nie działo, biegło się długo czasu, potem padało od razu i znowu się biegło i nic tak naprawdę nie robiło. W Battlefield 6 zupełnie tego nie ma i te mapy są, tak wydaje mi się, że fajniej właśnie zbalansowane. To, co już mówiłem o pojazdach, o tych wyznaczonych ścieżkach do poruszania się, o tym, jak wiele jest różnych przeszkód, nie ma takich właśnie wielkich jakichś otwartych placków, więc mi się te mapki podobały, które tutaj mieliśmy, które tutaj były, ale chętnie również przy premierze zobaczyłbym większe mapy, takie właśnie typowo bardziej do podboju, czy z większym wykorzystaniem pojazdów. Jakaś taka oczywiście różnica, tak, żebyśmy mieli mapy i takie bardziej skupione na piechocie, i takie pośrednie, i bardziej takie na pojazdach większych, tak? Czegoś takiego, jakiejś takiej jednej większej, luźniejszej mapy tutaj w becie Battlefielda 6 po prostu mi brakowało, ale te mapy, które były, dobrze się na nich bawiłem, dobrze się na nich odnajdywałem i wydaje mi się, że były całkiem fajnie zbalansowane. Oczywiście mogą być zbalansowane lepiej, nie chcę mi się tutaj wchodzić w szczegóły, na każdej mapie do jakiegoś punktu można by się przyczepić i coś tam pozmieniać, ale to już jest wchodzenie w duże szczegóły i to już tutaj nie o tym będzie ten film. I ostatni temat, który chcę poruszyć, który dzieli społeczność i są o tym dyskusje, czy powinny być bronie zablokowane dla klas, czy każda klasa powinna mieć możliwość skorzystania z każdej broni. Deweloperzy zachęcają nas, żebyśmy daną klasą korzystali z danej broni, bo dzięki temu mamy tam jakieś dodatkowe perki w trakcie gry, które nam tam pomagają w różnych rzeczach. Pytanie do was, czy w ogóle na to zwracacie uwagę, że jako snajper, jako assault, jako technik, jako wsparcie tam odblokowujecie sobie kolejne poziomy, zanim możecie tam skorzystać z jakiejś tam lepszej umiejętności. Czy w ogóle na to zwracacie uwagę, wiecie, co odblokowujecie, bo ja szczerze aż tak na to większej uwagi nie zwracam. Natomiast zupełnie szczerze mieliśmy do wyboru serwery na przykład podboju z zablokowanymi broniami dla poszczególnych klas, a w innych trybach były one otwarte i szczerze wam powiem, nie zobaczyłem żadnej różnicy w rozgrywce. Nie skupiałem się jakoś za bardzo na to, trochę tak intuicyjnie, domyślnie korzystałem z tych broni, tak jak to było na przykład kiedyś w Battlefield 4, jakby poza ten schemat sam z siebie nie wychodziłem, ale też nie czułem tego jakoś dziwnie w rozgrywce, więc szczerze nie mam na to za bardzo zbyt dużego zdania. Być może będzie fajny po premierze taki podział, żeby może były i takie, i takie serwery. Wiem, że to jest ogromny temat, gorący dla niektórych. Niektórzy się bardzo sprzeczają, że powinno być tak jak kiedyś, że nie powinni robić żadnych zmian, zablokowane broni. Inni mówią, że spoko, jest ciekawiej, można jakieś różne podklasy sobie robić, korzystać z różnych możliwości i tak dalej. I szczerze wam zupełnie powiem, nie mam w tym temacie za bardzo zdania, nie czułem tutaj jakiejś większej różnicy w gameplayu, więc to są takie moje luźne przemyślenia teraz po pograniu w betę Battlefielda 6. Zapraszam was do komentowania, do zostawienia własnych opinii, no i widzimy się w kolejnych filmach, czy to z CSK, czy również właśnie z Battlefielda 6, które będą w tym roku na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!